A więc tak, gramy dzisiaj w BeamNG Drive. No, gramy w podróż BeamNG Drive w Robloxie. Wiem, że taki trochę powrót taki z dupy, ale no. No. Kurde, no. No, ten kanał podobno miał być zamknięty dawno temu, ale no mi się jednak chce nagrywać, a no jakby to jest idealny kanał, bo nie ma co zakładać kolejnego kanału. Tak w ogóle tam nowy kanał Doski polecam. I tutaj po prostu będę robił coś jak Kebab Games. Będę grał i rozmawiał, bo taki content mi się podoba, to jest git. Więc gramy dzisiaj w BeamNG Drive w Robloxie. Nawet jest UI praktycznie takie samo. Ja ogólnie posiadam grę BeamNG Drive. Tutaj możecie nawet zobaczyć, że posiadam tą grę. I to, no. Więc jakby zobaczmy, jak tutaj wszystko wygląda. A więc tak, weźmy sobie jakieś. Tutaj nawet auta są te same. To auto to jest defaultowy samochód, panie. Weźmy sobie na przykład takie zwykłe autko. No już się rozpieprzyło, bo tu jest jakaś tablica z donatami. Nie rozumiem. Dobra, ale sprawdźmy to coś. Dobra. Na razie zapowiada się. Nie wiem. Sprawdźmy, jak to działa. Zobaczmy. Pa. Tak. Mamo, chcę BeamNG. To jest takie. Mamo, chcę BeamNG Drive. Synku, mamy BeamNG Drive w domu. Tymczasem BeamNG Drive w domu. Nie? Bo patrz, tutaj, jak wskoczysz na taką rampę, co nie? To patrz, wskakujesz na rampę i twoje auto wygląda dokładnie tak, a teraz wejdziemy sobie w BeamNG Drive na taką właśnie grid mapę, wam pokażę. Teraz zróbmy taki większy skok. Auto wygląda w ten sposób. Porównajcie sobie to. Auto wygląda tak, a tu wygląda tak. W miarę podobnie, ale to dalej nie jest to samo. Popróbujmy jeszcze, tylko sobie to wyłączę, bo to mi tylko zżera komputer. Weźmy sobie na przykład taką limuzynkę fajną. No i jedziemy. Nie wiem. Weźmy sobie tutaj na przykład na to coś. O kurde! No ta limuzyna coś nie jedzie. Sprawdźmy, co tu mamy. Grid mapa. Ja. O, tutaj nawet SSRB skopiowali, nie?
No to jest dosłownie mapa SSRB z BeamNG Drive. Dosłownie to jest to samo. Nie, bo ogólnie jest taka mapa w BeamNG Drive jak SSRB, można się ją pobrać. I oni dosłownie to samo tutaj zrobili. Naprawdę. Nie rozumiem osób, które grają w takie gry. Zamiast sobie, nie wiem, kupić normalne BeamNG Drive, to nie, sobie grają w takie coś. No normalnie to jest SSRB. SSRB. Nie wierzę. O Boże, ta psychika w ogóle jest dowalona. Co my tu mamy? Mogę tu robić... Nie mogę nawet klikać nic tu. Weźmy sobie jakieś auto szybkie. Jakie auto wygląda na szybkie? To wygląda na szybkie. Oni tu nawet skopiowali tego busa, co ma rakietę z tyłu. Halo? Nie wierzę w to. Dobra, pojedziemy chwilę. Jeżeli tutaj będzie taki zakręt, to oznacza, że to jest skopiowane 1 do 1, naprawdę. Bo to już... Halo? Halo? Powiedzcie mi, jak to ma działać? Ja jechałem z nie wiem, tą formułą i nagle mnie rozciepało mnie. Dobra, weźmy sobie tego Willarda, cokolwiek. Zobaczmy. Nie no, jak na mnie, jeżeli kogoś nie stać na BeamNG Drive, no to nie wiem, całkiem niezła taka alternatywa, ale no, nie wiem. Bo ogólnie teraz, ja wiem, że on tu nie wie. Kurde no, co to ma być? Można tu w ogóle kamery zmieniać? Nie można nawet kamer zmieniać w tej grze. Sprawdźmy to. Nie czaję tego. Dobra, walimy w tą ścianę i uwaga, czy auto nam się skrzywi? Nie. Takie coś jest, nie wiem. Nawet niezła psychika. W sumie chciałbym zobaczyć taką psychikę w takim jailbreaku na przykład. Jakby mogli zrobić... Jakby zrobili takiego jailbreaka z takimi autami i taką psychiką, to mogłoby być genialne, naprawdę. Takie. Takie średnie to nie wiem. To będzie na tyle, wiem, że odcinek taki trochę z dupy. Po prostu nie mam co robić, a nagrywanie jest fajne, okej? Okej, dobra. Więc no co, myślę, że się spodobało wam. Zapewne nikt tego nie obejrzy, bo ten kanał jest martwy od jakichś 2 lat. Ale dobra, nie wiem, mi się podoba taki content Daligowskiego czy Kebaba, że po prostu sobie grają w gry i to tyle. Nie wiem. Polecam Katarzyna Dowbor i co? Nara.